Wszystkim, to ja, Zentus. Witam was w trochę nietypowym filmie jak na mój kanał, gdyż dzisiaj nie jest on oparty na stricte na mapach, tylko bardziej na pogadance z wami. Jeszcze od razu wam powiem, że nie wiem, jak to wyjdzie, no bo nigdy tak nie gadałem do mikrofonu, widząc przed sobą ekran, więc jakby na chwilę się zacinał, to wybaczcie mi, bo nigdy po prostu czegoś takiego jeszcze nie robiłem. Ale wracając do tematu, po co w ogóle ja robię ten film? Po to, że trochę powiedzieć, co się u mnie dzieje i dlaczego jest taka właśnie regularność, jaka jest na kanale. Ostatni film został wrzucony jeszcze w czerwcu przed wakacjami. No nie chciałem, żeby tak wyszło. I trochę... No co ja będę ukrywał? Zaniedbałem ten kanał przez ostatni czas. I to zaniedbanie kanału może jeszcze przez jakiś czas tak wyglądać, ale... Więc tak. Mam 18 lat, czwarta klasa liceum, matura. W związku z tym teraz już jest tak trochę mało czasu na robienie filmów. Oczywiście tam staram się coś tam sklejać i tworzę film odnośnie alternatywnej przyszłości Europy. Teraz to jest bodajże odcinek 22, jeśli się nie mylę. No bo trochę się w tej numeracji pogubiłem ostatnio. Tak, 22 sprawdziłem sobie teraz przed chwilą. I co w związku z tym? Mam mało czasu, a jak mam ten czas, to nie zawsze chce mi się po prostu tworzyć te filmy. To też nie jest tak, że maperzy siedzą w tej cudzysłowiu piwnicy i cały czas tworzą filmy. No nie do końca tak to wygląda, no bo każdy ma życie prywatne, rodzinę i masę, masę spraw na głowie. I właśnie do tego ja zmierzam, że u mnie nigdy na kanale nie było regularności. Jak od 4 lat tworzę ten kanał, swoją drogą miałem wtedy 14 lat. Więc jak ktoś wtedy zaczął oglądać moje filmy, to właśnie oglądaliście 14-latka. Ale to tak tylko na marginesie mówiąc. Co ja chciałem powiedzieć? U mnie nigdy nie było regularności na kanale i tej regularności nigdy nie będzie. Ostatnio była bardzo długa roczna przerwa, po której trochę mój kanał się otrzepał. 30 subskrybentów odeszło. No, widać trochę taki przeskok między wyświetleniami, ale generalnie to nie jest jeszcze aż tak jakby ważne, no bo najważniejsze jest to, że w ogóle część z was, większość została i się bardzo z tego powodu cieszę i że I że po prostu zostaliście ze mną i czekacie cały czas na mnie. I nawet niektórzy pisali w komentarzach, że się o mnie martwią. Bardzo mi miło z tego powodu jest, ale prawda jest taka, że nie musicie się o mnie martwić. Martwijcie się o siebie i o swoich bliskich. Jestem tutaj, może mi niedługo nie być, trudno po prostu powiedzieć. Bo właśnie ten. Skończę czwartą klasę, później zacznie się dalsze życie i nie wiem, co dalej będzie. Czy jakaś regularność na tym kanale będzie, czy w ogóle filmów nie będzie, trudno mi powiedzieć. Ale na pewno póki co filmy się jeszcze będą pojawiać, nie musicie się o to martwić. Filmy będą się jeszcze pojawiać przez jakiś czas, mam pomysły, spokojnie nie wypaliłem się, cały czas mam mnóstwo pomysłów, tylko nie zawsze mi się po prostu chce to wszystko realizować, no bo ten odcinek z alternatywnej przyszłości Europy, co teraz tworzę, mogę wam tutaj na filmie zdradzić, że to jest odcinek finałowy pierwszego sezonu. Finałowy. No, może to oznaczać, że będzie drugi sezon. Przekonamy się, jak będzie. Ale do rzeczy. Boję się tylko, żeby z tego nie wyszedł taki tasiemiec, że się co chwilę przerywam, ale mam nadzieję, że tak nie będzie. Wracając do tematu. Jeszcze. Kiedy będzie ten film? Nie mam pojęcia. Mam nadzieję, że jak najszybciej. Mam nadzieję, że jeszcze w październiku się ten film finałowy z alternatywnej przyszłości Europy pojawi. Ale no niestety, no nie jestem w 100% pewny. No jakby tak, mam już przygotowany 80% materiału na ten film, ale nie wiem, kiedy zdążę to zrealizować. Mam nadzieję, że jak najszybciej, no bo jednak te moje najnowsze filmy względem tego, jak one wyglądały przed przerwą, a jak są po przerwie, głównie mi chodzi o serię APE, no to widać przeskok. Zacząłem używać własnego głosu, zacząłem robić te cutscenki i tak dalej. Trochę to dużo więcej czasu zajmuje i tu jest właśnie problem, że po nagrywaniu tego wszystkiego, jak kiedyś robiłem film 7 godzin, to teraz mi tworzenie takiego filmu zajmuje nawet i 20, a w tym przypadku to nawet mi już z 30 pewnie wyjdzie godzin na stworzenie tego ostatniego filmu. I tu jest właśnie problem, zrealizować się w tym wszystkim nie jest łatwo. Jeszcze jak się siedzi i każdego dnia powiedzmy po 2 godzinki dziennie, to jest łatwiej, ale jak się robi tak, że w jednym tygodniu się powiedzmy 3 godziny czy 4 robi, a później się urywa temat, przez cały tydzień się nic nie robi i później do tego się wkleić, no nie jest niestety łatwo. A po prostu chciałem najpierw nagrać ten film, przerywając sobie pracę nad poprzednim, dlatego no bo po prostu nie wiem, kiedy tamten film się pojawi. A chcę mieć jakiś kontakt z wami, żebyście po prostu wiedzieli, że ja cały czas pamiętam o tym kanale, tylko nie do końca mam czas stworzyć ten film, no bo ja nie chcę stawiać na tym kanale na ilość, tylko na jakość, dlatego że... Ojej, brakuje mi słowa. No po prostu nie czułbym tego w taki sposób, jakbym no, to chciał zrobić. Miałbym po prostu potem niedosyt. A no taka jest prawda, że po prostu jak patrzę na te swoje stare filmy, fajnie mi się na to patrzy. Naprawdę, bardzo fajnie mi się na to patrzy. Że no parę takich fajnych filmików się stworzyło na te stare komentarze, że wam to też się podoba. I jakby ja to wszystko robię po prostu, robiłem for fun. I robię w sumie dalej for fun. Żadnego grosza z tego nie zarobiłem i w sumie nie zależy mi na tym, żeby zarabiać. Po prostu zależy mi na tym, żeby się po prostu przy tym dobrze bawić. I żebyście wy mieli z tego rozrywkę oglądając to. I to w sumie głównie to na tym mi zależy. Więc tak, jeszcze mam do was taką małą prośbę. Napiszcie jakikolwiek komentarz, czy dotrwaliście do tego momentu, czy dalej chcecie oglądać moje filmy, czy czekacie na to, kiedy wrzucę nowy film. Bardzo by mnie to po prostu zmotywowało, żeby zobaczyć was w komentarzach, waszą aktywność. A, i jeszcze zapomniałem dodać, karta społeczność. Żeby tę kartę społeczności po prostu zacząć z niej korzystać, no bo ją mam już od jakiegoś czasu, no i fajnie byłoby tam zamieszczać jakieś różne posty, no czasami niekoniecznie związanymi z mappingiem, ale no jakiś kontakt byłby z wami i w sumie byłoby to jakby nie patrzeć fajne. Więc to w sumie na tyle, co chciałem w tym filmie do was przekazać. Dziękuję, że byliście. Do zobaczenia. Na razie. Pa.